Po prostu droga jest tragiczna. My cały czas jeździmy, prosimy i sołtys bardzo się udziela, żeby cokolwiek z tym zrobić, ale nie ma funduszy i twierdzą, że tak musi być. Łatają nam po prostu te dziury i za chwilę jest to samo.
Problem za dużej ilości wody przy zespole szkół w Brześcach istnieje już ładnych kilku lat. Problem miał być usunięty w związku z modernizacją drogi wojewódzkiej, która biegnie wzdłuż naszej placówki. Miejsce parkingu przed szkołą oraz miejsce, gdzie autobus szkolny przywozi i odbiera dzieci ze szkoły, jest po prostu podtopiony. Stoi tutaj ciągle woda.
My od 10 lat składamy wnioski do modernizacji tej drogi, dlatego że ona już jest w zasadzie w tym roku nieprzejezdna. Wnioski złożyliśmy również do rejonów, gdzie się skupia woda, tak jak w Brześcach przed szkołą, przed klubem, zjazd z górki w kierunku Góry Kalwarii. To są takie w Moczydłowie też wiem, że mieszkańcy składają wnioski. To są takie newralgiczne punkty, gdzie najwięcej jest dołów i grozi to, że będą w przyszłości częste wypadki na tej drodze.
No nie wiem, czy kiedykolwiek będzie ta droga tu zrobiona. No łatają, ale to nie jest to, co trzeba, prawda? Po tym wszystkim wybija się, dziury robią się coraz gorsze. Dzieci idą ze szkoły, nawet nie ma gdzie stanąć i poczekać na autokar.